Jesteście? No lepiej, żebyście już byli, bo ja jestem gotowa i obiecałam, że dzisiaj trening będzie w pozycji stojącej, ale przede wszystkim będziemy się skupiać tutaj na przywodzicielach, odwodzicielach, a ogólnie nogi i też pośladki. Także bez zbędnego przedłużania zaczynamy rozgrzewać sobie najpierw bioderka, no ale też te wszystkie mięśnie. Jak się tam czujecie po poprzednim dniu? Nawet nie wiedziałam, że to już był 20 dzień, także lecimy, lecimy szybciutko. Jest dobre tempo. Zmiana kierunku, kręcimy się teraz w drugą stronę. Zostało nam 10 dni. Bardzo jestem ciekawa, czy będzie choć jedna osoba, która wykona zestaw wszystkich 30 treningów razem. Może nie dzień po dniu, już tego nie oczekuję, no ale przynajmniej całą serię. Dobra, jesteśmy gdzieś już tutaj porozgrzewani. Zaczynamy od takich prostych przysiadów. Myślę, czy potrzebuję te okulary, czy nie. Założyłam je tylko po to, żeby się pochwalić. <laughs> Chyba troszkę jednak pomagają. Bardzo takie proste przysiady i dodajemy sobie teraz nasze ukochane skłony. Bardzo delikatne, w prawo i w lewo. Przypominamy sobie tutaj, że mięśnie brzucha są zaangażowane w ten trening też. U nas w końcu przyszła fala takich nieco chłodniejszych dni, także może to nawet dobrze, będzie mi łatwiej te wszystkie ćwiczenia wykonywać nie tylko albo rano, albo wieczorem, ale też tak jak dzisiaj, troszkę wczesnym przed południem, po południu. I to jest też fajne, przyjemne. Natomiast kiedy są upalne dni, to ja muszę osobiście uciekać do środka, bo jest niezmiernie gorąco. Także daje mi to troszkę większy wachlarz możliwości. No i co? Doceniam to. <laughs> Jeszcze 4 i 3 i 2 i 1. No dobra. Ok, głęboki wdech. Będziemy unosili sobie wysokie kolana do góry. To ćwiczenie troszkę nas rozgrzeje, troszkę pobudzi naszą przemianę materii. A dla osób, które właśnie zjadły ogromnego sernika z białą czekoladą, jak ja, pomoże spalić troszkę kalorii. <laughs> Ale pyszny był ten sernik. Jeżeli ćwiczycie dzisiaj na głodniaka, to przepraszam, ale ach, coś wspaniałego. <laughs> Jeszcze 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 i 1. Ok. No, dzisiaj będzie troszeczkę inaczej. Słuchajcie, pozycja taka trochę baletowa, turn out, czyli palce na zewnątrz. Głęboki wdech, unosimy ręce do góry. Możemy sobie to spróbować jakieś 8 razy, ale będziemy chcieli dzisiaj włączyć do pracy te odwodziciele uda, no i potem oczywiście przywodziciele. A to jest trudne, słuchajcie. Gdzieś nie mamy krzesełka, nie mamy się o co tutaj podpierać. Oczywiście możecie taką opcję sobie zafundować, no ale ja dzisiaj bez, także jakoś trzeba będzie dać radę. Ok, wznosimy jeszcze raz, jeszcze raz i teraz lewa noga na zewnątrz. I znowu wzniesienie i prawa noga do boku. Unieś. Bardzo jest ważne to, żeby tutaj nie wykopywać tej nogi, ani też nie wymachywać zbyt szybko. To ma być powolny, kontrolowany ruch na tyle, na ile oczywiście się nam to uda. I znowu góra, dół, dosłownie balet, prawda? To są ćwiczenia jak najbardziej baletowe. Ja kiedyś tańczyłam, więc gdzieś mi tam pozostały te pozostałości, ale no już chyba bardzo, bardzo niewiele. I unoszenie. Kiedyś przyszła taka dziewczyna do mnie na zajęcia, która właśnie ćwiczyła, była baletnicą i kiedy robiliśmy to ćwiczenie, stała zaraz za mną, pełna sala ludzi, a ona zaczęła tą nogę unosić, tak jak ja ręce w tym momencie. I oczywiście w żartach, ale powiedziałam, nie możesz stać koło mnie, bo źle ja się przy tobie prezentuję, proszę tam do tyłu. <laughs> No, niektórzy potrafią. Tu właśnie tego nie chcemy wykonywać, czyli to był bez kontroli ruch. Chciałam wam po prostu pokazać, czego nie należy robić. Jeszcze 4. Unoś, pomału opuszczamy, góra i dół. Dzisiaj mamy wieczny dzień. Mam nadzieję, że mimo wszystko będziecie mnie dobrze słyszeć. I w górę i ostatnie wzniesienie i uniesienie nogi. Ok, dobra. Teraz słuchajcie, będziemy sobie robić kilka przysiadów w prawo i w lewo, ale za chwilę dołożymy też przysiady w tył. Przepraszam, wykroki w tył. Nie lubię robić wykroków do przodu. Zarówno ja, jak i nie lubię tego robić z moimi klasami lub nie lubię, bo większość osób nie wykonuje poprawnie wykroków do przodu. Na co tutaj musimy zwracać uwagę? Na to, żeby popychać bioderka do tyłu i żeby kolanka nie wychodziły nam poza palce stóp. Jeżeli macie długie paluchy, takie długie stopy, no to macie ułatwioną sprawę, ale ja mam taką średnią stopę, muszę naprawdę uważać. <laughs> Większość osób musi uważać. Można tutaj delikatnie sobie pochylić się do przodu, ale plecy proste. Jeszcze 4. 4.
3, 2 i jeszcze jeden. A teraz zobaczcie. Stopy będą na szerokość bioder i robimy wykrok do tyłu i zmiana do tyłu. I teraz dołączamy te dwa przysiady, czyli lewa, powrót, prawa, powrót. I znowu wykrok do tyłu. Nie wypychamy tego kolana poza palce, czyli nie chcecie jakoś tu gdzieś tak się pochylać. Ja Wam to pokazuję, może tego nie robicie, ale no wiele osób właśnie niestety tak robi. W tył, powrót. Jak najniżej chcemy mieć to ugięcie w kolankach jakieś 90 stopni. Ale dajemy czadu dzisiaj, co? Jest tak dosyć intensywnie. Już nawet nie chcę Was męczyć dzisiaj jakąś pracą rąk, bo wiem, że wczoraj troszkę żeśmy popompowali. I jeszcze dwa takie całe powtórzenia, czyli dwa lunge, dwa przysiady. To jest jako jeden. I teraz ostatnie, ok? Jedziemy. W tył, w tył. Już jest gorąco. W prawo i w lewo. No i jest pięknie. Ok, skoro już tutaj stoicie, <laughs> to zrobimy sobie 8 takich uniesień nóg do boku, ale teraz 8 na jedną stronę, a potem dopiero zmiana, ok? I proszę, wdech i wydech. I wdech i wydech. Tak naprawdę to chyba bardziej wydech pasuje. Przepraszam, wydech, bo tu jest najcięższy ruch, prawda? Wydychamy, kiedy jest taki ruch ciężki. No noga też jest ciężka. Jeszcze 3, jeszcze 2 i ostatnie. Zmiana. Myśleliście, że będzie jakaś przerwa, co? A tu proszę, jak was zaskoczyłam. <laughs> 3, 4, 5, 6, 7 i 8. Teraz uwaga. Lewy lunge, czyli wykrok do tyłu. Ja się obrócę do Was bokiem, ale to będzie cały czas ta lewa noga. Chcę Wam pokazać, jak fajny może być ruch taki pulsujący. A jak ktoś by oglądał nas, albo jak może oglądacie te treningi najpierw, zanim spróbujecie, to to ćwiczenie wydaje się takie proste. Ale kiedy zaczynamy robić, zobaczcie, jak mały jest to ruch, to naprawdę czujemy tutaj te nogi płoną, prawda? A to było dopiero 16 pulsów, a mamy jeszcze drugie tyle.
Brzuchy wciągnięte, klaty do góry. No i ostatni set, ostatnia ósemka zawsze jest wspaniałym przeżyciem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, osiem. A, prawie byśmy przeholowali. Zmiana. Znowu zobaczcie, będzie gdzieś mniej więcej 90 stopni kąt. Pulsujemy sobie bardzo niewinnie. Tak, tak po prostu. I to jest ten pierwszy zestaw. Drugi leci. Też tak naprawdę nie jest źle. Dopiero ten trzeci czuć, że te nogi naprawdę dostają tutaj fajny wycisk. No to już jest trzeci, ja czuję. Zaczyna robić się gorąco, ale to chyba ja. <laughs> I okej, ostatnie. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ok, możemy sobie tutaj tak te nogi rozluźnić. I ostatnie takie ćwiczonko to będzie przysiady plie. Też zrobimy tą wersję pulsującą. Tak w ogóle to przypomniało mi się, że są dwa typy ludzi akurat w kategorii co robią, kiedy ja mówię, to jest ostatnia ósemka. <laughs> Pierwsza grupa zrobi jakieś 4, byle jak, i na pewno coś wymyśli, żeby ostatnie 4 nie zrobić. Albo musi się napić wody, albo ma nagle katar, albo telefon akurat w tym momencie musi sprawdzić. To jest dość spora grupa ćwiczących. Bądźcie w tej drugiej grupie. Ostatnia grupa wie, że to właśnie ten ostatni zestaw, ta ostatnia ósemeczka, a to jest to, co nasze ciało najbardziej zapamięta. Czyli jedziemy 8 i cisną, cisną. Tak jak najlepiej to robią. No właśnie, właśnie. 4, 3, 2, 1. No jeżeli teraz nie czujecie nóg, to nie wiem, co mogę jeszcze Wam zafundować. A, wiem, ćwiczenia na macie. Także schodzimy nieco niżej. Tutaj sobie wyrównam matę, bo wiem, że są takie osoby, które są bardzo wrażliwe nawet na to, gdzie ta mata leży. Jak leży gdzieś za bardzo w prawo czy w lewo, to od razu im się gorzej ćwiczy, więc pozbądźmy się tych kłopotów, ok? Słuchajcie, mamy tutaj pozycję leżącą. Ta tylna noga, fajnie to brzmi, tylna noga będzie ugięta, a tą nogę, zobaczcie, unosimy góra, dół i góra i dół. Niby nic nadzwyczajnego, ale na pewno poczujemy tutaj te mięśnie wewnętrzne, które, no jestem w stanie się założyć, że są Niezbyt, niezbyt mocne. <laughs> Każdy by chciał gdzieś tutaj te mięśnie sobie wzmocnić. A ja Wam muszę powiedzieć, że w okresach mojego życia, kiedy nie ćwiczyłam, czyli z reguły to są <laughs> bardzo krótkie okresy pooperacyjne u mnie, od razu widzę, że te mięśnie po prostu wiotczeją. Mięsień bardzo szybko tak naprawdę traci swoją siłę. Już po 3 tygodniach dużo, dużo traci siły, ale akurat te mięśnie przywodziciele to są takie mięśnie, które używane są mało, bo jednak na nogach chodzimy, więc czworogłowy na przykład będzie gdzieś tam sobie funkcjonował dłużej. A przywodziciele i te mięśnie z tyłu, uda, od razu, brzydko powiem, flaczeją. Także pomyślcie o tym, 3 tygodnie nie robicie jakiegoś ćwiczenia na daną masę mięśniową, grupę mięśniową i naprawdę będziecie niestety czuli, że cała wasza ciężka praca poszła praktycznie na marne. No smutne to jest, ale co? Trening musi być, po prostu musi być w naszym życiu. Słuchajcie, pulsujemy. Pulsuj, pulsuj. To może być mały ruch, nic wielkiego. Jeszcze 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. No i bardzo sympatycznie spędziliśmy sobie tutaj czas na tej prawej stronie. To teraz zmiana. Zauważcie, że ja tutaj całkowicie leżę. Cały kręgosłup jest ładnie oparty. Uginamy teraz prawą nogę i tutaj sobie robimy te same uniesienia. Fajne ćwiczonko na przykład, wiecie, na plaży. Czasami na plaży gdzieś tam leżymy, nie ma co robić. No, wiadomo, można się opalać, można coś poczytać, ale uwielbiałam zawsze ćwiczyć na plaży. Nagrałam sporo treningów na Florydzie i w ogóle w pięknych miejscach. I jak skończy się ta nasza seria 30 dni, to odsyłam Was od razu do moich playlist albo w języku polskim, albo angielskim. Poszukajcie tam, pokochacie te treningi. To są naprawdę nie tylko takie treningi, że wiecie, kładę matę i ćwiczę. To są bardzo przemyślane ćwiczenia, które nigdy jakoś tam nie stały się bardzo popularne na YouTube, ponieważ mój kanał głównie kręci się wokół aqua. Ale to są wspaniałe treningi, spróbujcie sobie kilka z nich i będziecie zadowoleni. Bardzo Wam je polecam, a ja, słuchajcie, już w październiku wyjeżdżam na kolejną serię treningów i tam też w cudownych miejscach będę nagrywała coś nowego dla Was i na pewno też będzie Wam się podobało. Także w zimie też będziecie mieli zestaw przynajmniej takich 7 treningów do zrobienia, ok? Myślę, że jeszcze 4 pojedyncze i Będziemy sobie tutaj pulsować, ok? Czyli przytrzymujemy tą nogę nieco wyżej i unosimy, unosimy, unosimy. Aha, i jeszcze ile? 8, 7. Pamiętajcie, w której grupie jesteście. Nie quitujcie teraz. I 4, 3, 2, 1. A! Ok, przewracamy się na plecy. I teraz, słuchajcie, będziemy sobie te nogi otwierali, zamykali. Na początku zrobimy to ćwiczenie jako typowe ćwiczenie na odwodziciele i przywodziciele, ale jest taki fajny myk, który możemy zrobić. Jeżeli sobie tutaj te nogi troszeczkę oddalimy od siebie do przodu, no to co się dzieje? <laughs> Brzuchy zaczynają ćwiczyć też, także całkiem fajna wersja, prawda, ćwiczeń na mięśnie brzucha. Przyznam Wam się, że teraz ten sernik wcale mi tutaj tak, no utrudnia mi to ćwiczenie mocno. <laughs> Było przyjemnie, ale jednak przed treningiem mogłam po. No co mam Wam powiedzieć? Ach, ale było cudownie. <laughs> Lubię serniczki. I otwieramy i krzyżujemy. I otwieramy i krzyżujemy. I to zaczyna być coraz bardziej, coraz mniej przyjemne ćwiczenie, prawda? Ale jeżeli ćwiczycie w pięknym miejscu, to możecie się teraz skupić na przykład na chmurach i tak gdzieś na chwilę zapomnieć, że jeszcze mamy 8 powtórzeń. 7, 6, 5, 4, 3, 2 i 1. Ok. Ostatnia wersja to będą ćwiczenia na pośladki. Nawet Wam nie dam tutaj chwili odpocząć, bo zdaje mi się, że znowu przejdziemy ten limit 15 minut, co mi się często zdarza, kiedy nagrywam te treningi po polsku, bo zawsze nagrywam najpierw po polsku, a potem po angielsku. I już po angielsku to już jestem zmęczona, jakoś szybciej <laughs> wszystko leci. Ale te polskie to zawsze przedłużam, wiem to. Zobaczcie, to jest najlepsze ćwiczenie tak naprawdę na zgrabne tyłeczki. To i za chwilę zrobimy wersję taką jak gdyby do góry nogami.
I to będzie coś takiego, tak? No i tutaj już uda też ćwiczą, ale fajnie jest jednak napinać tu mocno pośladki. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. I jest bardzo miło. Uginamy lewą nogę w kolanie, prawa wyprostowana. Najpierw zrobimy sobie znowu naszą wspaniałą syrenkę. Tak. Tutaj nic dodać, nic ująć. Po prostu musimy tu chwilę poodpoczywać. No i oczywiście to samo na drugą stronę. Uginamy prawe kolanko, lewa noga wyprostowana. I próbujemy gdzieś tam poczuć się, żeby było wygodnie w tej pozycji. Trudno być w całkowitym komforcie, ale jakoś to zleci. Słoneczko już zaczyna się przedzierać przez te chmury. Będę musiała uciekać za chwilę. Skrzyżujcie prawą nogę nad lewą. Głęboki wdech, ręce w górę i wydech, skłon do przodu. I zmiana oczywiście. I znowu, kochani, skłon do przodu. No i powrót. Słuchajcie, trening zakończony. 21, czyli jackpot. A jak się z tym czujecie? Dajcie znać w komentarzach, czy zrobiliście te treningi jeden po drugim, czy jakoś tam sobie przeskakujecie, robicie dwa, a jak Wam odpowiada, jest fajnie. Ja robię praktycznie wszystko codziennie i czasem dwa razy dziennie, jak coś się nie nagra, także nie ma to już dla mnie większego problemu poćwiczyć te 15, w moim przypadku 30 minut dziennie. Mam nadzieję, że i u Was ten nawyk zaczyna się formułować, bo zostało nam ile? Kto jest dobry z matematyki? 9 dni. Żegnam Was, nie przedłużam, buziaki, dużo energii i do jutra.